Moim zdaniem najważniejsze jest, żeby po prostu coś robić. Przywilejem ludzi młodych jest to, że gdy podejmiemy jakąś próbę i zaryzykujemy, nawet jak nam się nie uda, to zwykle na tym mało tracimy. A kiedy osiągniemy ten założony cel, to wtedy to może determinować naszą przyszłość. Moja droga zaczęła się od tego, że zainteresowałem się samorządem studentów i kołami naukowymi. Tam poznałem odpowiednich ludzi, którzy przeszli już tą drogę, podpowiedzieli mi, jak to robić i po prostu powielałem ich osiągnięcia. I kolejną ważną rzeczą jest to, żeby pamiętać, że wykładowcy to nie są nasi wrogowie, tylko ja bym powiedział, że to są bardziej przyjaciele, których można zapytać o radę. Oni już przeszli tą drogę, znają to od podszewki i kiedy ich zapytamy, na pewno nie odmówią nam pomocy. Dlatego zachęcam nowych studentów, żeby zainteresowali się tym, czytali regulaminy i zaczęli pisać artykuły, czytać książki i na pewno osiągną to, co sobie założą.